Dzień drugi serii Imprezowe Kroki. Dzisiaj odstaw dostaw z biodrem.
Heaven sent you to me. I'm just
Masz już podstawowy step touch, teraz dodajemy do tego biodro. Ja jestem Twoim odbiciem lustrzanym. Przenoszę ciężar na lewą nogę, wypycham biodro, wracam ciężarem na prawą, dostawiam prawą do lewej, siadam na lewej nodze, wypycham mocno biodra w lewą stronę. Prawa noga, wracam ciężarem na lewą, dostawiam lewą do prawej. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. Protip, bansuj na kolanach, tak żeby ruch był miękki i pilnuj, żeby mocno wypychać biodro. Raz i dwa. Raz i dwa. Spróbujemy teraz powoli do muzyki. Do. Raz i dwa.
never need no, no one else, babe. 'Cause I'll be
Raz i dwa. Trochę szybciej.
in your nature.
Raz i dwa. Raz i dwa.
Or are you tricky? 'Cause I've been there.
Raz i dwa. Raz i dwa. Jeśli ogarnięte, super. Jeśli nie, przewiń odcinek do początku i spróbuj jeszcze raz. I nie zapomnij, że widzimy się już jutro na dniu trzecim. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi krokami.